Halo, halo, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wolfensteina. Jak widzicie, spotykamy się w tym samym miejscu, e, w którym poprzednio. E, także ja już sobie tutaj wskakuję do krypty, bo być może, bo być może jakiś filmik tutaj będzie.
Like a slaughterhouse in here.
Uuu, ale flaków.
I know, these things are everywhere.
What are they? Where did they all come from?
Don't ask me, no one ever tells me anything.
My God! Did you hear that?
Yeah, and I wish I hadn't. We have to get out of here. Follow me back to the entrance.
What? The ladder! It's destroyed!
They've sealed us in here.
Get ready. They're coming!
Zaczyna robić się dziwnie, strasznie oraz interesująco. Eee, zobaczymy, co dalej będzie nas czekało. O Jezu, co to jest? Jakieś kościotrupy. Dobra, wiecie co, ja sobie poczekam, aż yy, Niemcy sobie do nich postrzelają. I ja później zejdę i dokończę robotę. Na sam początek filmu chciałbym jeszcze was zachęcić do zostawienia e, suba, lajka czy komentarza, jeśli wasze materiały... Boże, jeśli wasze... O Jezu. <laughs> Jeśli mo- moje materiały wam się podobają. No może jakimś granatem ich poczęstuję. O! O! Bo zaraz wy- wybuchnie. Zapomniałem. Dobra, tutaj poszło sprawnie. Dobra, na razie w miarę łatwo, powiedzmy. Eee, I ogólnie mam świadomość, że to stukanie klawiatury wam przeszkadza, ale ostatnio nie miałem właśnie za dużo czasu, żeby to ogarnąć, a, a wydaje mi się, że mógłbym spróbować sobie w jednym programie to, to wyciąć, żeby tego nie było. Eee, I co, w sumie najważniejsze rzeczy na sam początek powiedziałem i teraz już będziemy mogli się skupić w stu procentach na grze. Specjalnie staram wam się w miarę często, regularnie wrzucać te odcinki, bo widzę, że jest fajne, duże zainteresowanie, także też nie chciałbym was... Także nie chciałbym, żebyście też za długo czekali.
Dobra, na razie sprawnie. Uuu. Podejrzewam, że pociski mogą się odbić od tarczy i mnie zranić, czy nie? Zaraz zobaczymy. No na razie nie. E, na razie... Na razie nie, więc... O, tam też się coś dzieje. O Jezu. Że mi się też zechciało nagrywać to w nocy. Chciałbym kiedyś zobaczyć y, remastera tej gry, ale to musiałby dobrze wyglądać. A to co? Nie mogę z tym nic zrobić. A chyba że... Nie, niestety. A, czy tutaj coś jest? Kurde, chyba nie, więc po... Oho, dobra. Czyli przeskoczyć trzeba. A tutaj czy ja mogę to nożem? Zaczynam się bać. Zaraz mi pewnie coś tu wyskoczy. Kurde, nie mam gdzie tu uciec. Dobra, jakoś poszło. Jest apteczka. Tylko... Aha, no tak, dźwignia. Bym o niej zapomniał. Co tu się odbyło? A, dźwignia tam jest. Dobra. Teraz się odkryło, a wcześniej tego nie było. <clears throat> Dobra, teraz kolców nie ma. A podejrzewam, że zaraz wyleci na mnie chmara jakiś. Gdzie się... O kurde. Buch. Dobra. Było blisko. A ten co? Kurde, od... jednak od tarczy się odbija. Może po... Po kostkach gnoja. Dobrze. A coś czuję, że ten, jak i następne odcinki będą coraz bardziej interesujące.
Jedź mnie stąd. Ty też. A, już, okej. Dobra. Mi pasuje. A, no tak, dźwignia. Przecież nie da się otworzyć, bo nie ma klamki. O ty co? Boże, zawału dostanę przy tej grze. Czy ja tu byłem? Chyba byłem. A, dobra, krata tu była, okej, teraz już coś... Kurwa mać! Tutaj przerywnik był tak, że bez wulgaryzmów tego nie można podpiąć. Nie no, ja dostanę zawału dzisiaj chyba. Boże! Ten gdzie? Dobra, tam biega. Zaczynam się powoli obawiać o amunicję, bo za dużo jej tutaj nie ma. Tu coś... Aha, tam jest to samo, chyba że z tego będę trochę naparzał na zmianę. Zobaczymy. Kolejny?
What was that?
A nie, to Niemcy. Dobra.
I'm not going to check it out.
Is someone there?
Podejrzewam, że są tu jakieś... Jeszcze? Jakieś tajemnicze krypty, ale ja tego jeszcze nie widzę. O, i co to mi dało? No dobra, to wiem, że tu luneta jest. Tłumik to już chyba miałem w poprzedniej. No dobra, w każdym razie. Amunicja jest. Jakieś pęknięcie. Boże! Tu już mi zamknęli! O! I co tu mamy? Granaty. Apteczka. To się to dziabnąć? Aha, da się. To podejrzewam, że te też. A t- o Jezu, a wy co? No to granatem was poczęstuję. A masz.
Chyba mu przeskoczyłem po głowie. A, dobrze, dostał. A, no to ja może się... Dobra, jednak... Gdzie to było? Pod ktu... Pod tym. Chyba się muszę tą bronią, że snajperką zacząć posługiwać troszkę więcej, bo mi zabraknie zaraz amunicji. A się okaże zaraz, że wybiegnie na mnie horda, to już w ogóle będę... Już brzydko nie będę mówił jak, ale wszyscy dobrze wiemy, o co chodzi. Wyczuwam sekretne przejście, a raczej takie, które ominąłem. Bo nie wiem, gdzie się znajdują. Jesteś? Nie macie? Dobra. Ja tu byłem? Czy mnie tu nie... O Jezu, kolejni. O Jezu! Nie, ja naprawdę dostanę zawału. O, w następnych odcinkach to się będziecie śmiać pewnie ze mnie. Granat, granat. Dobra, może jednak na dół? Uff, dobra. Ten y, najtrudniejszy poziom y, zdaje się, że robi się coraz trudniejszy z biegiem czasu. Już pominę fakt, że mi amunicji zaczyna brakować, to już się w ogóle robi nieciekawie. Dobrze, jeszcze mam tego Thompsona amerykańskiego, to może coś stamtąd nastrzelam. No dobra, jak sobie pójdę tu, to... Jezu! Nie no, ja zostanę zawału. Kur... Chłopie! Daj mi spokój. Dobra, apteczek nie ruszam, mogą się przydać. A słyszę tutaj jakieś... A tu się da przejść? No dobra, nie to nie. Tu co się dzieje? O, jakaś amunicja. Oho, dobra, to może na razie tędy. Chociaż to pewnie... Tak jak myślałem. Oho!
Dobra, i teraz co, z której... Co mi wyskoczy? No nie gadaj, że on się pali. No to teraz to już mam, mam przesrane chyba. A, jeszcze ogniem sobie będzie... Jezu! Jeszcze ogniem, chłopzionie. To co tu jeszcze będzie? Dobra, na spokojnie. O, przed chwilą było sto pocisków, teraz już siedemdziesiąt jeden. Dobra, tu coś jest. To jest pytanie, czy powinienem iść tu, czy, czy coś się może gdzieś odblokowało? Ja bym sobie to odblokował jako. Może tam coś jest? Aha, jakaś dźwignia po... Tu się nic nie pali. No tylko jak ja miałbym to zapalić? No chyba nie, chyba się nie da. Ale dobra, apteczki, te, które zostawiłem. No tak, dwa magazynki zapasowe. No, robi się coraz ciekawiej. A zaraz to mnie tu zjedzą. Czyżby to był koniec tej misji? piętnaście minut? O Boże, dobra. Bardzo wam dziękuję, moi drodzy, za oglądanie. Ja następnym razem postaram się również nie dostać zawału. Ja aż się boję, co będzie w następnej, w następnej misji, także bardzo wam dziękuję za oglądanie. Tak jak wspominałem, jak wam się moje materiały podobają, to ten sub, e, czy, czy like, czy, czy, czy komentarz bardzo dużo mi dają, bo widzę, że wam się to podoba i to samo, że, że robicie wyświetlenia, za co też chciałem wam bardzo podziękować. E, I będę się starał jeszcze częściej wrzucać wam te materiały, bo widzę, że, że wam się podobają, także nie chcę, żebyście też za długo na, na nie czekali. E, Z mojej strony to, to wszystko, także do usłyszenia.